Wyobraź sobie, zastosowali coś, co się nazywa Zero Search. Bo teraz wyobraźmy sobie jakby jakiś trening modelu, tu mamy jakiś tam korpus treningowy, ten model się powiedzmy trenuje, ale również jakieś tutaj mieli rozwiązania polegające na tym, że jak brakowało wiedzy, to wykorzystywali A P I wyszukiwarek przeróżnych, nieważne czy to jest Google, czy jakaś inna wyszukiwarka, do doszukiwania ciągle świeżych informacji na poziomie treningowym. No i zobacz, to są naukowcy chińscy z Alibaby. Conclusion mamy tutaj. E, o, zaraz powiem, o co chodzi. Wyobraź sobie, Damian, zbudowali model czy proces treningowy, który nie, wykony, nie wykorzystuje searchu, tylko przewiduje, jak wygląda search. Czyli nie musi odpytywać na przykład Google w poszukiwaniu stron internetowych, tylko przewiduje, co tam się znajduje, jakie strony internetowe i dalej obcina ten element wykorzystania wyszukiwarki do poziomu treningowego. I tutaj naukowcy właśnie to nazwali Zero Search, Zero Search, metoda Zero Search, Reinforcement Learning, czyli ten proces treningowy. I tu gdzieś była informacja without interacting real search engines, czyli widzisz, nie, nie, nie używają mm, prawdziwych wyszukiwarek. I, i gdzieś tutaj chyba teraz tego nie znajdę. Było podsumowanie, że z takim podejściem, przewidując wyniki wyszukiwania, nie bazując na rzeczywistych, nie utracili jakości w procesie <laughs> treningowym, więc jakby jest dobre pytanie, gdzie, do czego jest jeszcze potrzebny ten search, przynajmniej tutaj.